Cześć, tu Rozi. Dzisiaj odcinek z Minecrafta, ale na innym serwerze. Tym razem MC Osada. Tu jest bardzo podobnie, bo też się wpisuje login. No to widzimy się, jak wpiszę login. Dobra, wpisałam. Tutaj można sobie wybrać nie nazwę, tylko na przykład Survival działki, Skyblock, Bedwars, Creative i Survival Glide. No to ja może wybiorę Bedwarsa. A nie, nie da się. To może zrobię tak. Co jest? Co? Coś nie działa, czy co? Spróbuję jeszcze raz. A, nie ma nikogo tam i chyba dlatego. No to może Creative. No to tu jest... Ja pierwszy raz tu jestem na Creative, na tym serwerze, bo ostatnio dopiero weszłam na ten serwer, bo znalazłam go <clears throat> na goglach, bo chciałam mieć jeszcze inny serwer, więc sobie zrobiłam taki. No i właśnie tutaj jest bardzo podobnie jak na MC. No, a tu jeszcze... Dobra, muszę zobaczyć, jak to wygląda tu, jak się tu obsługuje. No to widzimy się, jak znajdę tą tablicę. Dobra, ja już tu szukam, szukam, ale nie ma, więc chyba zmienię inny serwer. Go. I może jeszcze raz wejdę. No to tu login wpiszę, nie możecie widzieć, jaki mam login, bo to jest po prostu mój. Dobra, wpisałam. No i który by tu wybrać teraz? Może Survival działki. O, wiem, byłam tu. I to jest fajne, bo jak się w to wejdzie, to tak jakby się podnosi i się szybciej idzie. Patrzcie. Uhu. A później tak wolno. Tu co jest?
Co? Jakiś dziwny serwer. Nie serwer, co ja. Skąd oni mają takie zbroje? Już. Co? Bo oni tu długo grają. Tak mi się wydaje. Tam nie da się nawet wejść. Ja skoczyłam. A tam co jest? Aha, chyba wiem, co tu jest. To jest chyba PvP. Dobra, no to może... Co jest? Czemu jak się tam wejdzie, teleportuje? Patrzcie. Dziwne. Z PvP. No i... O nie. Sypy, a nie, szybko. Słuchajcie, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, szybko, szybko, zanim ktoś tu przyjdzie. Dobra, udało się. Ten speed, <laughs> ja go tak lubię. Co? Myślałam, że to będzie teleport. Ale niech będzie. Ciekawe, jak oni to zrobili. Latający miecz, przez którego można przejść i jakiś typ dziwny <laughs> i latające latarnie. Bardzo dziwne. No to co tu jest? Nie wiem. No to może zmienię serwer na MC, bo tutaj nie ma co robić za bardzo. Więc zmieniam na MC. O, moje MC. To po raz kolejny wpisuję login. Dobra. I może tu będzie jakieś miejsce na Bedwars. 8 osób tylko. Może na... No dobra, na Bedwars.
Tu jest 8 razem. No to ja idę na parkura. <laughs> On jest łatwy dosyć. No, tak myślałam, że mi się uda. Tylko że tu można łatwo spaść i to by było nie za fajne, jakbym spadła. Co on chce? On tu idzie za mną, czy co? A, on też chce, dobra. Co? Kolejny Steve tam był. <laughs> Jak tam wejść? Dobra, widzimy się, jak wejdę na tamtą wieżyczkę. Dobra, udało mi się. Więc teraz może skoczę gdzieś, tylko gdzie? Albo tam, ale tam wątpię, że skoczę, więc może lepiej tam. I blisko było. Ale niestety tak jest. Dlaczego on chce? Co? A, na parkura, dobra. Na parkura on. <clears throat> Dobra, już wolę iść na jakieś oczekiwanie. Jak jest chociaż tam jedna osoba. Nie ma. No to zmieniam. To może glide. Aha, takie tu mam rzeczy. O, mam perłę. Zapomniałam. A to może... Dobra, to może pokopię sobie kobla. Jak widzicie, mam kilof diamentowy. Sobie już zrobiłam poza odcinkiem. Bo to nowa edycja, ale już takie fajne rzeczy, to jest coś. Już 2 diamenty, super.
Bo ja czasami robię tak, bo niektórzy mają takie kilofy, że wypada im poza. No i czasami im wypadnie diament, no to ja tak zbieram za nimi. <laughs> I tak za darmo. <laughs> Dobra. To trochę sobie pokopałam. Jeszcze może jak mi coś wydropi. Dobra. To teraz co by tu zrobić? Może... No nie, nie starczy mi. Myślałam, że zrobię jeszcze jeden blok, ale nie mam tylu. Tu to... Ja sobie tak segreguję już jeden. Ten. <clears throat> Odłożę kilof. A węgiel? Nie, dobra. <clears throat> To co? To może pójdę tam. Zapełnione. Ech. To zmienię po raz kolejny. Może Skyblock. Dawno nie byłam na Skyblocku. Aha, tu mam jeszcze tą książkę. To te kości jeszcze. <laughs> Ile łuków. Dobra, to tu nic nie ma. A tu dam kaktusa. Tylko połowę z tego. Jak to się robiło? Dobra. A to tu odłożę. <laughs> Okej. No to na wyspę albo... On był taki? Dawno tu nie byłam, więc nie wiem, jak to się wszystko nazywało. A w kowadle coś? Nic. O, wiem może co zrobię. Tak i tak. Aha. Aha, dobra. Podpiszę to.
Tak to się nazywało, nie? Nie da się. Szkoda. No to coś tu mam ciekawego. A nie, lepiej mieczem. Z mieczem nic nie robię. To może pójdę na te, jak to się nazywa, katakumby? No, jakoś tak. A jest tu ktoś w ogóle? O, pająki są. Mam jakieś strzały. O, jest. Dobra. Już jeden zabity. Jakiś pajączek może. Dobra, wychodzę z tych katakumb, czyli spawn. Tak, dobra. 5 sekund. I jest, dobra. Tylko skąd oni mają takie super zbrojki? Ja. No to kolejny hub. Tym razem może PvP. PvP. <laughs> Tak trochę to brzmi. PvP. Dobrze mam. Bo ja sobie tu zawsze ustawiam wszystko. Tylko nie wiem, czemu mam tak. No to na drzewo. Aby mi się udało. Dobra. Udało mi się. Kto to był już? No to tego jeszcze. No nie, wpadłam w najgorszą pułapkę. Tu są jakieś... Aha, już mam. Tylko gdzie jest moja tarcza? Tylko gdzie jest moja tarcza? Nie ma tarcz, nikt. Naprawdę. O, tu jest. Dobra, szybko.
No nie. Uciekam. Dobra, szybko, szybko, szybko. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. No to się spawy. Spawy. Nie, szybko. Źle wpisałam. Szybko, szybko. Jest, dobra. I tu jest taki miecz. Fajny. Co? On wygląda na takiego skina youtubera. <clears throat> Sobie to tu dam. No i myślę, że dobrze. No. Dobra, szybko. Sobie, nie. Bo jak jest coś enchantowane, no to ja szybko uciekam z tym, żeby mnie nikt nie zabił. I sobie tutaj wymieniam w skrzynce. No to kolejna tarcza. Okej. Okay. Dobra, to stąd strzelam. By się udało kogoś strzelić. No nie. Myślałam, że coś się stanie. Jak się tak zrobi? Dobra, tu jest. Dobrze.
Okej. To tego strzelę. <clears throat> No, no nie. Szybko. Szybko uciekam. No znowu mi się nie udało. Dobrze. Super. No nie da się w ogóle. <sighs> Tu są. Może mi się tego uda, bo on nie ma zbroi. O nie. Uciekam. Nawet. Szybko, ten lapis. No nie. Dobra, to ja już może kończę ten odcinek. Piszcie oczywiście w komentarzach, z czego chcecie bardziej, żebym nagrywała, z ćwiczeń czy z Minecrafta. I serdecznie dziękuję za 37 subskrypcji już w miesiąc. Bardzo dziękuję. <clears throat> Nawet więcej. Lajkujcie ten filmik. A ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.